Your destiny is here.
Co by się stało, gdyby związek Anakina z Padme wyszedł na jaw w trakcie wojen klonów? Jak zareagowałaby na to Rada Jedi, skoro kodeks zabraniał przecież rycerzom wchodzenia w tego typu relacje? Chociaż w filmach sagi wielokrotnie pojawia się sugestia, że Anakin zostałby w takiej sytuacji wydalony z zakonu, nie jest to do końca prawdą. Owszem, Skywalker mógłby zostać skrytykowany przez Radę Jedi, ale nie wiązałoby się to raczej z konsekwencjami w postaci opuszczenia szeregów rycerzy. A dlaczego? O tym właśnie opowiem wam w tym materiale. Gotowi? Dobra, to zaczynamy. Na początek pokrótce wyjaśnijmy sobie, dlaczego Jedi nie mogli wchodzić w związki małżeńskie. W dużym skrócie, tego typu relacja oznaczała niezwykle silne przywiązanie do drugiej osoby i dawała rycerzom swojego rodzaju poczucie posiadania, a przywiązanie do rzeczy czy ludzi było wedle kodeksu zabronione. Jedi mieli nie przywiązywać się do uciech materialnych czy ludzi, przede wszystkim dlatego, że to rodziło nierzadko emocje takie jak zazdrość czy strach przed utratą tychże uciech czy osób. A to, jak wiemy, emocje prowadzące nieuchronnie ku ciemnej stronie. Nie ma śmierci, jest tylko moc. Brzmiał jeden z wersów kodeksu, który odnosi się do wiary Jedi, że koniec życia, tego ziemskiego, jest równocześnie początkiem prawdziwego życia po zjednoczeniu się z mistyczną mocą. Zatem te wszystkie materialne uciechy nie powinny mieć dla Jedi znaczenia, bo najbardziej istotne jest to, co nastąpi dopiero po śmierci. Podkreślić w tym miejscu trzeba, że jednoczyć się z mocą można było tylko wyrzekając się samego siebie, a więc żyjąc altruistycznie. Właśnie dlatego małżeństwo, jako ryzyko zejścia z tej światłej ścieżki, było niewskazane. Nie oznacza to jednak, że zakon bezwzględnie nie dopuszczał możliwości małżeństwa swoim członkom. Przykładowo Ki-adi-mundi, członek Rady Jedi, posiadał aż pięć żon.
What?
Z racji na to, że jego rasa była bliska wyginięcia, Rada w drodze wyjątku pozwoliła mu ożenić się i spłodzić dzieci. Aczkolwiek z zastrzeżeniem, aby nie tworzył on ze swoją rodziną wystawiających go na pokusę ciemnej strony więzi. Także wielu innych rycerzy wchodziło w mniej lub bardziej formalne związki, a o części z nich Rada Jedi wiedziała, nie wyciągając żadnych konsekwencji. Bo w gruncie rzeczy zakaz małżeństw był bardziej wytyczną niż surowo przestrzeganą regułą. Dobrym przykładem, dość ważnym w kontekście Anakina, jest Jedi o imieniu Revan.
Około cztery tysiące lat przed wydarzeniami z filmów poślubił on Bastilę, również Jedi, na co Rada, choć niechętnie, wyraziła zgodę. W końcu Revan w tamtym czasie był bohaterem zakonu, który zniszczył imperium Dartha Malaka i chociażby z tego względu Rada nie zamierzała usuwać go z szeregów rycerzy. Postawiłoby to ją w złym świetle i oburzyło wielu członków zakonu. Przed podobnym dylematem Rada stanęłaby w przypadku Anakina i jego związku z Padme. Abstrahując już od faktu, że Skywalker uważany był za wybrańca, który przywróci równowagę mocy, co samo w sobie czyniło go niezwykle ważną postacią, to przede wszystkim był on bohaterem wojen klonów. W stolicy Republiki, Coruscant, wszyscy wiedzieli, kim jest Anakin Skywalker. Dzieci, bawiąc się ze sobą, udawały, że są Anakinem, a dorośli, poznając informacje z frontu, zawsze oddychali z ulgą, gdy słyszeli, że w walki zaangażowany jest Skywalker. Wojenna propaganda Republiki, w dużej mierze za sprawą kanclerza Palpatina, uczyniła z Anakina herosa. Określany on był nawet mianem bohatera bez strachu. W jednym z poprzednich materiałów na kanale przedstawiałem wam, jak źle zakon Jedi był postrzegany przez obywateli Republiki. Anakin był tutaj jednak wyjątkiem, z czego Rada zdawała sobie sprawę i dlatego też zmuszona była przymykać oko na wiele wybryków młodego rycerza. Zresztą nie mogłaby usunąć go z zakonu nie tylko przez szkody wizerunkowe, ale głównie dlatego, że zwyczajnie potrzebowała go na polu bitwy. W książce Skywalker, A Family at War czytamy, że Anakin był najlepszym dowódcą, jakiego podczas wojen klonów posiadał zakon. Mimo że często działał wbrew zaleceniom Rady, to ostatecznie dzięki temu nieposłuszeństwu wygrywał dla Republiki wiele bitew. Zakon mógł oczywiście potępiać metody Anakina, ale jednocześnie wiedział, że bez niego nie wygra wojny. Wyjście na jaw małżeństwa Skywalkera bez wątpienia rozsierdziłoby Radę Jedi, ale miałaby ona w tej sytuacji związane ręce. Ze względu na działania wojenne, szersza dyskusja na temat Anakina musiałaby poczekać do zakończenia wojen klonów. Dodatkowo wielki mistrz zakonu, Yoda, wiedział też, że jeśli Skywalker zostałby wydalony, szeregi rycerzy opuściłby prawdopodobnie Obi-Wan, drugi po Anakinie bohater wojennej propagandy. W komiksie o tytule Obi-Wan i Anakin Kenobi zwierzył się bowiem Yodzie, że gdyby Skywalker opuścił zakon, to on również poszedłby w jego ślady. I chociaż mówił to, gdy Anakin był jeszcze padawanem, to nawet w czasie wojen klonów Kenobi uważał, że jego dawny uczeń wciąż potrzebuje jego wsparcia i porady. Obi-Wan był zdeterminowany zrobić wszystko, co w jego mocy, by pomóc Anakinowi wypełnić jego przeznaczenie jako wybrańca, nawet gdyby wiązało się to z porzuceniem roli Jedi.
Utrata dwóch tak ważnych rycerzy, i to jeszcze w środku wojny, zwyczajnie nie wchodziła w grę. Dość istotne w tym wszystkim jest też to, że część rycerzy domyślała się prawdziwej natury relacji Anakina z Padme. W książce Skywalker: A Family at War czytamy, że wiele osób z otoczenia Skywalkera podejrzewało, że z Padme łączy go coś więcej niż tylko przyjaźń. Obi-Wan, co zasugerowane zostało w serialu Wojny Klonów, a także powiedziane wprost w książkowej adaptacji Zemsty Sithów, wiedział o ich związku. Jest więc mało prawdopodobne, by Kenobi jako jedyny rycerz domyślił się tego, co dla innych było oczywiste. Rada Jedi również musiała mieć swoje podejrzenia, a mimo to nigdy nie skonfrontowała ich ze Skywalkerem. Prawdopodobnie z wymienionych już wcześniej powodów. Podsumowując, w trakcie wojen klonów Anakinowi nie groziły raczej żadne konsekwencje w związku z jego małżeństwem z Padme. A jeśli nie przeszedłby na ciemną stronę i faktycznie zniszczył w wyniku tej wojny Sithów, także po zakończeniu konfliktu zakon nie podjąłby żadnych surowych działań wobec Skywalkera. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Co waszym zdaniem Rada Jedi zrobiłaby, dowiedziawszy się o wielkiej tajemnicy Anakina i Padme. Przy okazji chciałbym też w tym miejscu podziękować z całego serducha patronom kanału. Wasze wsparcie jest nieocenione i możecie być pewni, że dam z siebie maksa, żeby odpłacić za wasze zaufanie najlepszymi możliwymi filmami o naszym kochanym uniwersum. Jeszcze raz dzięki, mordeczki. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.